Jesteśmy we Wrocławiu, obok mnie wyjątkowy gość, Sławek z ksywa Zbiok, artysta mural, tak? Murale robisz, Sławku?
Oczywiście.
Artysta mural, czyli co? Murale to są prace, które powstają na ścianach, na wielkich, wielkich formatach. Wy to robicie i co? Będziemy sobie oglądać jakieś miejscówki, tak?
Tak, zobaczymy kilka prac, które powstały przy okazji projektu Out of Something, czyli takiej platformy, która prezentuje różne rodzaje sztuki, która wykorzystuje miasto do prezentacji, do ekspozycji.
Czyli urban art, tak zwany, nie Jerzy Urban, tylko urban art. Zapraszam, jedziemy. Powiedz mi tak pokrótce, czyja to jest praca?
Jest to praca z włoskiego artysty Blue, która została zrealizowana dwa lata temu podczas, przy okazji wystawy Artyści Zewnętrzni w galerii B W A Awangarda.
Czy gdzieś tu w pobliżu możemy zobaczyć jeszcze jakieś prace tego typu?
E, tak, oczywiście. Jest tutaj jeszcze piętnaście innych malunków, więc zapraszam.
To co, idziemy? Chodź. Tu jest następny, Sławku, powiedz mi, co, y, jaki artysta tutaj, y, że tak powiem, wymalował nam tą piękną ścianę?
E, ta praca jest, została namalowana przez francuskiego artystę Dżiema, pochodzącego z Lille. Jeśli chodzi o miejsce, dlaczego akurat w tym miejscu te wszystkie obrazy zostały namalowane, ponieważ dzielnica na Odrze jest e, bardzo charakterystycznym miejscem, które większość ludzi, większość mieszkańców e, tego miasta z pewną obawą jednak do, do niego podchodzi. Co prawda jest to niebezpieczne miejsce, ale z drugiej strony jest, jest przepiękne, zapomniane przez miasto i to dlatego chcieliśmy, żeby, żeby tutaj powstały te obrazy.
Idziemy na Wyspę Słodową, tam następne prace, między innymi praca Sławka. Chodźmy. Znajdujemy się pod następnymi pracami, muralami, tutaj na Wyspie Wrocławskiej. Powiedz mi może parę słów o swojej pracy.
Generalnie moim pomysłem było danie ludziom do zrozumienia, po co odkładać coś, lepiej zrobić to od razu.
Sławek, który ma ksywę Zbiok, jeżeli gdziekolwiek zobaczycie jego pracę, słuchajcie, to naprawdę warto. Warto, szczególnie we Wrocławiu. Przejść się, jest ich naprawdę dużo. Cały Wrocław jest pięknie ozdobiony tymi pracami. Nie tylko jego, również innych artystów, tak jak tutaj nam Sławek pokazywał. Wpadajcie, oglądajcie. Dziękuję Ci bardzo, Sławku, za rozmowę i do zobaczenia.
Pa.
Porozmawiamy z Filipem z grupy Indigo Tree, która zagra na Heinekenie.
I am the car with the microphone, standing in line with all the magic doors, in the cars, in the leather shoes, standing inside with all the leather boots.
Dlaczego drzewo? I dlaczego nie różowe?
Znaczy to jest drzewo, które jakby w ogóle wytwarza taki barwnik indygo i to jest taka jedyna roślina, która wytwarza w ogóle ten barwnik najprawdopodobniej we wszechświecie, więc to taki w sumie trudny do wytworzenia kolor. A to, że różowy, no to Wiadomo, jakby chłopaki zawsze lubią różowy, dziewczyny niebieski.
Co to za gatunek, jak ty go określasz, bo, bo media nazywają to różnie.
Wydaje mi się, że to jest taka muzyka trochę do spania. Przekazujemy emocje związane ze smutkiem, depresją.
Co, coś pozytywnego.
To, z czym zawsze się spotykamy, to wszyscy się pytają, słuchajcie chłopaki, a nie potrzebujecie perkusisty? No i zawsze odpowiadamy na to pytanie, że na razie nie za bardzo potrzebujemy tego perkusistę i jakoś radzimy sobie z tym, że gramy we dwóch. No i tyle. No. Mam nadzieję, że nam to wychodzi i ci wszyscy ludzie, którzy przychodzą na koncerty albo słuchają tej płyty, nie okłamują nas, że to jest fajne. No i może rzeczywiście jest to fajne.